Witam Państwa we wtorek czwartego lutego. Wczoraj na rynkach finansowych można było zaobserwować uspokojenie. Indeksy w Stanach Zjednoczonych zyskiwały, natomiast jeżeli chodzi o cały rynek finansowy, wyjątkiem był funt brytyjski, który wyraźnie tracił po komentarzach Borisa Johnsona, gdzie rynki odebrały te komentarze jako potencjalny scenariusz, gdzie być może jeszcze dojdzie do twardego Brexitu, gdzie Wielka Brytania nie dogada się z Unią Europejską i to moim zdaniem trochę wystraszyło rynki, biorąc pod uwagę też ostatni dość jastrzębi komunikat po stronie Banku Anglii. Moim zdaniem wczoraj doszło do redukcji pozycji long i to doprowadziło do tak silnego osłabienia funta brytyjskiego. Dzisiaj natomiast nad ranem wydaje mi się, że doszło do wycięcia stop lossów, ale jeszcze jeżeli chodzi o zachowanie funta brytyjskiego, dokładnie sobie zachowanie ceny przeanalizujemy. Wczoraj amerykański dolar wyraźnie również zyskiwał, a dzisiaj w nocy Bank Centralny Australii podjął decyzję dotyczącą wysokości stóp procentowych. Stopy procentowe pozostały na poziomie siedemdziesięciu pięciu setnych procenta. Część rynku wyceniała to, że być może nawet dzisiaj bank centralny dokona obniżek stóp procentowych. Po części to jest związane z tym, że w Australii od wielu tygodni szaleją dość spore pożary i to może w jakimś czasie ciążyć na gospodarce australijskiej. Również część rynku zastanawiała się, w jaki sposób Australia odniesie się do koronawirusu. Tutaj przedstawiciele banku centralnego stwierdzili, że jednak jest zbyt wcześnie, żeby oceniać, jaki wpływ może mieć wirus na gospodarkę australijską. No i ze względu na to, że bank centralny nie podjął żadnych zmian dotyczących polityki monetarnej, część rynku ten komunikat odebrała jastrzębio, dlatego też dzisiaj Australijczyk się umocnił. Jeżeli chodzi o prawdopodobieństwa rynkowe do cięcia stóp procentowych w marcu w Australii, one spadły z sześćdziesięciu procent do trzydziestu procent po dzisiejszym komunikacie banku centralnego. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, moim zdaniem ja osobiście bym zwrócił uwagę tylko na dane z Nowej Zelandii o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści pięć. Tutaj poznamy dane dotyczące bezrobocia w, w tym kraju, natomiast przez znaczną część dnia będzie brakowało istotniejszych danych, więc jeżeli bym miał stwierdzić, co dzisiaj może się wydarzyć, to przede wszystkim bym śledził Twittery i wszelkiego rodzaju newsy, które mogą się pojawić w dniu dzisiejszym. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną na indeksie dolara. Tak jak na wstępie powiedziałem, pojawił się wczoraj bardzo silny ruch paraboliczny. Ja wczoraj zwracałem uwagę na poziom w okolicy dziewięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt jeden. Tego poziomu nawet rynki nie przetestowały. Pierwszy opór, tutaj pojawiła się niewielka reakcja z okolicy poziomu dziewięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt pięć. No i przez znaczną część dnia wczoraj zmierzaliśmy w okolice wcześniejszych konsolidacji, w, w okolice strefy pomiędzy dziewięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt sześć a dziewięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt. Jak na razie jesteśmy w okolicy kolejnego oporu dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt cztery, więc warto zwracać uwagę na pierwsze potencjalne wsparcie w okolicy poziomu dziewięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt sześć. Czy z tego poziomu pojawi się reakcja wzrostowa? Jeżeli nie, to prawdopodobnie kolejnym takim targetem dla indeksu dolara może być poziom w okolicy dziewięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa. Ostatnie dni naprawdę są bardzo zmienne, jeżeli chodzi o indeks dolara, więc moim zdaniem to świadczy o tym, że inwestorzy nie mają jakiegoś takiego wyspecjalizowanego view typowo w jednym kierunku. Jest wiele zmiennych, które prawdopodobnie decydują o tym, że na indeksie dolara jak na razie nie widać zdecydowanego trendu. Jeżeli chodzi o euro-dolara, wczoraj na euro-dolarze wspominałem o dwóch poziomach. Pierwszy to był poziom w okolicy jeden dziesięć sześćdziesiąt siedem, drugi to był poziom okolicy jeden dziesięć czterdzieści. Z okolicy jeden dziesięć sześćdziesiąt siedem pojawiła się niewielka reakcja wzrostowa, natomiast później w dalszej części dnia rynki dość precyzyjnie przetestowały ten niższy poziom, o którym wspominałem. Tutaj pojawiła się reakcja dwudziestu pięciu pipsów. Jak na razie moim zdaniem jesteśmy w neutralnym położeniu. Na pewno bym zwracał uwagę na konsolidację, która otworzyła się podczas sesji azjatyckiej. No i w zależności od tego, jak ukształtuje się euro-dolar w, w okolicy tego poziomu, to wydaje mi się, że później będzie dużo łatwiej przewidywać, co może się dalej wydarzyć. Jeżeli ten poziom zostanie obroniony, to być może kolejnym takim targetem na euro-dolarze może być poziom w okolicy jeden dziesięć czterdzieści bądź też niższe poziomy okolice jeden dziesięć trzydzieści. Natomiast jeżeli ten poziom zostanie od góry przebity, to prawdopodobnie kolejnym oczywiście pierwszym takim targetem mogą być dzienne szczyty, bądź też wczorajsza konsolidacja, która wczoraj nie została przetestowana, okolice poziomu jeden dziesięć osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, wczoraj naprawdę pojawił się bardzo gigantyczny ruch spadkowy ze szczytów do minimów, to jest ruch no, praktycznie na dwieście pipsów, dokładnie to jest dwieście, więc moim zdaniem wczoraj doszło do dużej redukcji pozycji long i dzisiaj na otwarciu sesji w Londynie moim zdaniem ktoś z, z większych instytucji prawdopodobnie wrzucił kolejne zlecenie na sprzedaż tylko po to, żeby przetestować płynność na ostatnich wszystkich minimach poniżej poziomu jeden dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt, jeden dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt pięć, więc moim zdaniem jeżeli dołki, które dzisiaj się utworzyły, zostaną obronione, dodatkowo jeżeli pierwszy opór z okolicy poziomu jeden dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt zostanie mocniej przebity, to prawdopodobnie na funcie brytyjskim mogą pojawić się wzrosty. Natomiast jeżeli chodzi o taką intradayową płynność, wydaje mi się, że warto zwracać uwagę na konsolidacje, które tworzą się na niższych interwałach, ponieważ zazwyczaj jeżeli te konsolidacje są wybijane i mamy dobre techniczne obronę tych górnych ograniczeń konsolidacji, to zazwyczaj jest to zapowiedź do odwrócenia silniejszego ruchu spadkowego. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ze względu na ostatnią bardzo dużą zmienność na funcie brytyjskim, wydaje mi się, że należy uważać. Jeżeli chodzi o U S D C A D, U S D C A D wczoraj dość agresywnie wybił konsolidację, o której wspominałem, natomiast jeżeli chodzi o opór, który wczoraj został obroniony, to był okrągły poziom, więc często jest tak, że jeżeli nie mamy wyznaczonych kolejnych poziomów, warto zwracać uwagę na okrągłe poziomy, ponieważ zazwyczaj w okolicy takich poziomów może, mogą leżeć zlecenia oczekujące na rynku, bądź też część instytucji może redukować swoje pozycje, więc zazwyczaj ja zawsze zwracam uwagę na takie poziomy. Jeżeli chodzi o pierwsze potencjalne wsparcia na U S D C A D, ja bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy jeden trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć, niżej po raz kolejny okolice poziomu jeden trzydzieści dwa dwadzieścia sześć. Jeżeli chodzi o indeks S and P pięćset, wczoraj, tak jak od początku tego roku, ja często powtarzałem, że w, w momencie, gdy mamy do czynienia z konsolidacją, jeżeli jesteśmy blisko dziennych minimów, bardzo często w okolicy czternastej, piętnastej, maksymalnie do szesnastej pojawiają się wzrosty i wczoraj właśnie dokładnie mieliśmy takie zachowanie ceny na S and P pięćset. To jest głównie spowodowane tym, że w okolicy właśnie piętnastej na rynku dochodzi do kolejnego zastrzyku krótkoterminowych operacji repo i moim zdaniem to jest wytłumaczeniem tego, dlaczego na S and P pięćset pojawiają się właśnie wzrosty w tych godzinach. Natomiast po tym wczorajszym wzroście S and P pięćset zatrzymał się w okolicy oporu, o którym wspominałem, pomiędzy trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery i niżej. Później zeszliśmy niżej w okolice wcześniejszych dziennych konsolidacji na dziennych minimach. No jak na razie cały czas mamy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego, więc pierwszym takim potencjalnym oporem moim zdaniem jest opór w okolicy trzech tysięcy dwustu osiemdziesięciu pięciu punktów. Natomiast gdyby doszło do silniejszego ruchu spadkowego, na pewno bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy trzech tysięcy dwustu sześćdziesięciu punktów.
Dzisiaj również zerkniemy sobie na Australijczyka, ponieważ w ostatnich dniach można było zaobserwować bardzo silny ruch spadkowy na Australijczyku. Jak na razie jesteśmy bardzo nisko w relacji do minimów z poprzedniego roku, więc to jest poziom zero sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt. Ja na ten poziom bym zwracał uwagę, natomiast jeżeli chodzi o techniczne aspekty Australijczyka, mamy bardzo zbliżone zachowanie do tego, co się wydarzyło w poprzednim tygodniu na eurodolarze, czyli po bardzo silnych spadkach utworzyła się konsolidacja, wybiliśmy z tej konsolidacji. No i jeżeli teraz amerykański dolar będzie się wyraźnie osłabiał, to być może krótkoterminowo dojdzie do odwrócenia ruchu spadkowego. Też wydaje mi się, że te osoby, które zwracają uwagę załóżmy na kontrakty futures na rynku walutowym, powinny zwrócić uwagę na to, jakie jest obecnie pozycjonowanie rynku na Australijczyku, ponieważ często w momencie, gdy dochodzi do dużej akumulacji zleceń short, czyli zleceń grających na spadki, to bardzo często w takich warunkach w momencie, gdy kurs zaczyna odbijać, dochodzi do redukcji tych pozycji i wtedy może dojść do silniejszego odwrócenia tego trendu spadkowego, więc ja osobiście na pewno na Australijczyku bym zwracał uwagę na kluczowy poziom w okolicy zero sześćdziesiąt siedem zero siedem i jeżeli ten poziom zostanie obroniony, to być może dojdzie do kontynuacji ruchu wzrostowego. Jeżeli chodzi o DAX-a, wczoraj w przeciwieństwie do S and P pięćset na DAX-ie niewiele się wydarzyło, natomiast dzisiaj obserwujemy otwarcie z silną luką wzrostową, więc wydaje mi się, że jeżeli ten trend miałby dalej być kontynuowany, to takie potencjalne targety moim zdaniem mogą być w okolicy trzynastu tysięcy trzystu punktów. Natomiast jeżeli chodzi o techniczne zachowanie DAX-a, wydaje mi się, że jest to w ostatnich dniach dość trudny instrument, ponieważ bardzo często po silnych spadkach dochodzi odwró- do odwrócenia tego ruchu, więc te osoby, które sugerują się zbytnio tym, co się wydarzyło w przeszłości, mogą mieć problemy, bo tak jak widać wczoraj nawet DAX praktycznie w żaden sposób nawet nie pokrył tej luki wzrostowej. Ostatnie minimum na otwarciu było potraktowane przez rynek jako potencjalne wsparcie. No i po obronie tego poziomu mamy kontynuację ruchu wzrostowego, więc być może jeżeli dzisiaj miałoby się utrzymać podobne zachowanie ceny, to pierwszym takim potencjalnym wsparciem może być poziom w okolicy trzech tysięcy stu punktów. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie również ze względu na napływ kapitału do ryzykownych aktywów obserwujemy silniejszy ruch wzrostowy, więc pierwszym potencjalnym oporem jest poziom w okolicy wcześniejszych lokalnych szczytów, okolice poziomu sto dziewięć trzynaście. Kolejne poziomy, na które bym zwrócił uwagę, to szczyty powyżej poziomu sto dziewięć dwadzieścia sześć. Natomiast gdyby doszło do korekty, na pewno bym zwrócił uwagę na górne ograniczenie konsolidacji, z której zostało ta konsolidacja, która została wybita, to jest poziom oko-, w okolicy sto osiem osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o złoto, tutaj analogicznie, jeżeli kapitał płynie do ryzykownych aktywów, Od złota mamy odpływ kapitału, więc jak na razie wydaje mi się, że gdyby te spadki dalej miały być kontynuowane, to potencjalnym targetem może być poziom w okolicy tysiąca pięciuset sześćdziesięciu dwóch dolarów. No i jeżeli chodzi o ropę, na ropie cały czas mamy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego. Kraj OPEC, kraje OPEC na razie sygnalizują to, że trwają rozmowy dotyczące ograniczenia wydobycia ropy, natomiast inwestorzy prawdopodobnie dalej wyceniają to, że sytuacja związana z koronawirusem będzie ciążyła na największych gospodarkach światowych. Wiele banków inwestycyjnych obniża już prognozy dla gospodarki Chin, strefy euro, więc być może te informacje cały czas ciążą na rynku ropy i dlatego też cały czas mamy do czynienia ze spadkami. Więc tyle z mojej strony. Życzę udanego dnia i do usłyszenia do jutra.